Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie, a ja w was. Kto ma przykazanie moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Oto słowo Pańskie. W pierwszym czytaniu <clears throat> mamy bardzo ciekawy fragment z Dziejów Apostolskich. Filip <clears throat> przybywa do Samarii i zaczyna głosić Chrystusa. Jak może pamiętacie, Samarytańczycy nie lubili się z Żydami. Uważali się trochę za wrogów, <clears throat> też oskarżali się o inne czy niedobre służenie Panu Bogu, bo Samarytanie tylko się trzymali pierwszych 5 ksiąg mojżeszowych. Mieli tam <clears throat> przykazania i tak dalej, ale nie mieli całej tradycji ustnej proroków. Także przez Żydów nie tylko byli uznawani za wrogów, jako obcy naród, ale też <clears throat> właśnie trochę za heretyków. I Filip tam idzie i zaczyna głosić Chrystusa. Daje chrzest, a później apostołowie wysyłają tam Piotra i Jana, żeby dać dar Ducha Świętego, żeby potwierdzić to, co Filip zrobił. Tak samo jak wczoraj mieliśmy tutaj biskupa, było 23 młodych <clears throat> bierzmowanych w naszej parafii, dlatego już zaczynamy o Duchu Świętym i wystrój i tak dalej. Natomiast <clears throat> to pokazuje, że potrzebujemy Kościoła, żeby wzrastać. Nie możemy sobie sami dać daru Ducha Świętego.
Tak jak ksiądz nie może sam siebie wyspowiadać, <clears throat> sam sobie udzielić rozgrzeszenia. Tak jak samemu sobie nie można dać sakramentu chrztu, ale potrzebujemy kogoś innego. Potrzebujemy Kościoła, który nam daje sakramenty. Potrzebujemy siebie nawzajem, bo Kościół to nie tylko księża i biskupi. Wszyscy jesteśmy <clears throat> Kościołem, ale potrzebujemy innych, żebyśmy mogli otrzymać łaskę daru Ducha Świętego. Oczywiście Duch Święty chce przychodzić, działa w nas cały czas, ale sakramentalnie <clears throat> możemy tylko otrzymać przez innych, przez apostołów. To jest łaska, że możemy już wrócić też <clears throat> do większego uczestnictwa w sakramentach po tym czasie pandemii. <clears throat> Później w drugim czytaniu święty Paweł mówi: z łagodnością i bojaźnią Bożą zachowujcie czyste sumienie, ażeby <clears throat> ci, którzy oczerniają wasze dobre postępowanie, doznali zawstydzenia. Nasze życie też nie tylko nie jest dla nas samych, że sami nie możemy być chrześcijanami, ale też nasze chrześcijaństwo nie może się ograniczać tylko do relacji ja i Pan Bóg. Bo Pan Jezus powie: niech ludzie widząc dobre czyny w was, chwalą Boga, który w niebie jest. Nasze życie <clears throat> jako chrześcijanina jest też obowiązkiem dawania świadectwa. Nie obowiązkiem, bo Pan Bóg tego wymaga, bo jak nie, to pójdziemy do piekła. Ale to wypływa samo z siebie. <clears throat> Tak jak lekarz zostaje lekarzem i ma obowiązek leczenia, jak strażak ma obowiązek <clears throat> gaszenia, nie dlatego, że go ktoś zmusza, ale dlatego, że to wypływa z jego decyzji. I tak samo my, chrześcijanie, <clears throat> jesteśmy po to, żeby pokazywać ludziom dobre dzieła Boże, a żeby nie oczerniali <clears throat> imienia Chrystusa. Ale też mówi Paweł, czy Piotr, przepraszam, lepiej bowiem, jeśli taka wola Boża, cierpieć dobrze czyniąc, aniżeli źle czyniąc. Bo często cierpimy z powodu naszych grzechów i później jeszcze oskarżamy Pana Boga i wszystkich innych naokoło za to.
Ktoś sobie życie sknocił, a później oskarża wszystkich naokoło, to nie o to chodzi. Oczywiście Pan Bóg pomaga też w naszych zranieniach, ale przynajmniej bądźmy szczerzy i powiedzmy, to moja wina, to ja sobie zepsułem życie, nikt mi tego życia nie psuł. Ale tutaj chodzi o coś zupełnie innego, o cierpienie <clears throat> z powodu Chrystusa. Na przykład para, która decyduje się żyć w czystości, małżeństwo, które decyduje się żyć w wierności, <clears throat> czy w otwarciu na życie, tak jak Pan Bóg mówi. Są oczywiście wyśmiani przez wszystkich innych naokoło, odrzuceni przez rodzinę, często znajomych. <clears throat> Może nawet ktoś przestanie z tobą się kolegować, właśnie dlatego, że chcesz żyć według tego, co Chrystus mówi. Czy nie dopisujesz sobie nadgodzin w pracy, a wszyscy <clears throat> inni kumple już cię nienawidzą, bo przecież w ten sposób też im pokazujesz, że są nieuczciwi. Czy nie wypijesz tego trzeciego kieliszka, jak wiesz, że masz problem? Chociaż wszyscy będą się z ciebie śmiać, <clears throat> wyzywać może nawet, od głupków, kretynów. I Piotr mówi, takie cierpienie to jest dobre. To prowadzi do Pana Boga, to pomaga w ten sposób. Bo też Pan Jezus mówi, <clears throat> jeśli mnie tak traktowali, jeśli mnie uznali za głupka, szaleńca, Belzebuba, to was też tak będą traktować. Ale nie jako kara, tylko jako możliwość bycia bliżej Chrystusa. Możliwość ofiarowania tego za innych. Możliwość <clears throat> życia coraz bliżej Chrystusa, życia miłością, o której słyszymy w Ewangelii. Bo zostaliśmy stworzeni do miłości. Bóg jest miłością, a my zostaliśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. Jesteśmy nieszczęśliwi, jeśli nie kochamy. Nie jesteśmy nieszczęśliwi, bo nas nie uznają, bo nie mamy pieniędzy, bo nie mamy zdrowia, bo nie mamy już tych sił, co wcześniej. To wszystko są tylko zewnętrzne rzeczy, które troszkę pomagają czasami, a czasami przeszkadzają. Ale nasze prawdziwe nieszczęście wynika z tego, że nie kochamy. I tutaj miłość nie jest uczuciem. Chrystus na krzyżu nie miał, przypuszczam, uczucia do tych, którzy Go krzyżowali, którzy Go wyśmiewali. Nie miał, myślę, uczucia do Piotra, który Go zdradził, do wszystkich innych apostołów, którzy uciekli i się schowali ze strachu. Nie miał uczuć, <clears throat> ale kochał każdego z nich i każdego z nas.
Bo miłość to jest decyzja, że się chce być <clears throat> dla drugiej osoby. Ale Pan Jezus nie mówi, musicie kochać. Mówi, jeśli będziecie trwać we mnie, to ta miłość was już będzie dawać. Ale też mówi w innym miejscu, miłość nie polega na tym, że wy mnie wybraliście, ale że ja was wybrałem i ja was ukochałem. Więc <clears throat> my możemy odpowiedzieć na tą miłość. Przede wszystkim przyjąć ją. Przyjąć też tego Ducha Świętego. Mówi Pan Jezus, nie zostawię was samymi, nie zostawię was sierotami. <clears throat> Dam wam pocieszyciela. W Piśmie Świętym diabeł jest nazwany oskarżycielem, który cały czas ci przypomina o grzechach twoich, grzechach innych, który cały czas ci mówi źle o Bogu, <clears throat> o innych ludziach i w tej sytuacji wirusa i tego, co się dzieje w innych krajach. Diabeł oskarża cały czas. Oskarża i dzieli. Diabolos po grecku to jest ten, co dzieli. A Duch Święty jest pocieszycielem, adwokatem, obrońcą. Więc broni <clears throat> nas. Mówi nie, Chrystus oddał za ciebie twoje życie. Diabeł ci mówi, ale ten grzech to jest nie do wybaczenia. A Duch Święty mówi nie, Pan Bóg może też to wybaczyć, może też to uleczyć w tobie. Ale też broni innych, których chętnie oskarżamy. On mi nie powiedział dzień dobry, <clears throat> on mnie nie pozdrowił, on się zachowuje źle. A Duch Święty mówi cały czas nie. Być może w nim widzisz to, co w sobie <clears throat> nie akceptujesz. Być może to Jego obecność powoduje, że w tobie tylko wychodzą różne rzeczy. Ale odwagi, idziemy do przodu. <clears throat> I cały czas też broni Pana Boga. Mówi nie, że Pan Bóg potrzebuje tego, ale nam potrzeba, żebyśmy słyszeli, nie, Pan Bóg cię kocha. Pan Bóg dopuszcza pewne cierpienia, trudności, problemy, ale nie dlatego, że cię <clears throat> chce karać, wymagać, że cię chce ranić. I przyjęcie tego Ducha Świętego, <clears throat> właśnie tego pocieszyciela. A jak mówił biskup wczoraj do bierzmowańców, wszystkie dary możemy odłożyć też na półkę i ich nie używać. Pan Bóg siebie daje cały czas w Słowie Bożym, w sakramentach, siebie <clears throat> daje cały czas w sakramencie komunii.
Daje się cały czas w sakramencie spowiedzi, w sakramencie namaszczenia chorych, ale daje się też w małżeństwie. Cały czas. Ale możemy to wszystko położyć na półce, powiedzieć, a mi niepotrzebne te dary. Ja sobie sam dam radę. Ja sobie wszystko <clears throat> ten fajne opakowania, ten ładnie wyglądają na półce, medaliki, mam bierzmowanie, <clears throat> święcenia, tamto, tamto. Jeśli ktoś tak chce, proszę bardzo, nie chcę nikogo do niczego zmuszać. Ale naprawdę, <clears throat> jeśli zaczniemy przeżywać nasze życie z Pocieszycielem, który cały czas nam mówi dobrze o Bogu, o innych ludziach, o nas samych. Błogosławić, mówić dobrze, mówić błogo o. <clears throat> I Eucharystia to jest dziękczynienie, dziękować Bogu, aby nasze życie było nieustanną Eucharystią, nieustanną dziękczynieniem. <clears throat> Mówi, wy mnie widzicie, ale jeszcze bardziej mnie poznacie, że ja jestem w Ojcu, a wy we mnie, a ja w was. Do tej jedności chce nas prowadzić Chrystus. Tą jedność nam daje przez każdy sakrament. Ta <clears throat> jedność w miłości jest pragnieniem, które On chce, On ma, żeby się tym dzielić. Właśnie pełnią miłości. Kto ma moje przykazanie i zachowuje mnie, ten mnie miłuje. A najważniejsze przykazanie jest: kochaj Boga całym sercem, <clears throat> całym umysłem, wszystkimi siłami, a bliźniego Twego jak siebie samego. Kochaj nieprzyjaciół, kochaj tych, którzy Ci źle czynią. A również ja go będę <clears throat> miłował i objawię mu siebie. To będzie oczywiście też w niebie, ale już teraz, dzisiaj możemy zacząć przyjmować objawienie Boże i pokazywać je innym. Nie dyskutować, bronić <clears throat> dogmatów Kościoła, ale pokazywać, że jest miłość, że Duch Święty powoduje, że możemy kochać, przebaczać i służyć.